Cześć kochani, to Agnieszka, zapraszam Was na wyprzedażowe mierzymy z Sinsaya. Słuchajcie, korzystam z tego, że jestem jeszcze u rodziców, jeszcze jakby mam tą przerwę świąteczną do Trzech Króli i jako że już Wam to mówiłam i nawet byłyśmy, ale dobra, nieważne, zamknęli mi dwa Sinsaye w okolicy w Krakowie i otworzyli jeden w jakimś hangarze, który wygląda jak po prostu resztki ze szmateksu, więc <laughs> korzystam z okazji, że trafiłam do jakiegoś takiego w miarę normalnego Sinsaya. Mamy parę dosłownie rzeczy do zmierzenia, więc to będzie taki krótszy filmik. Mam nadzieję, że się będziecie fajnie bawić. Dzisiaj wybierałam oczami, nie patrzyłam na składy, bo gdybym patrzyła na składy w Sinsayu, to byśmy nic nie pomierzyły. Natomiast ja sobie zdaję sprawę, że oglądają mnie osoby, które też wolą czasami tańsze rzeczy, dla których może skład nie jest priorytetowy, ale też takie, które na przykład mają alergię na naturalne wełny i tak dalej i, i wolą nosić syntetyki, także dla Was jest ten film. Oczywiście nie tylko dla Was, ale tak jakby z myślą o Was. Więc słuchajcie, zaczynamy. Jeżeli Wam się będzie podobało, jeżeli miło spędzicie ze mną czas, zostawcie kciuk w górę, możecie subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, śledzić mnie na Instagramie, no i podbijcie film, jeżeli będziecie mieć na to ochotę. Bierzmy się za mierzenie. I pierwsza rzecz to będzie uderzenie w trendy na wiosnę, lato dwa tysiące dwudziestego szóstego, bo mamy tutaj taki zimny, mroźny, niebieski kolor i to jest na wyprzedaży, słuchajcie, tak sobie pomyślałam, taki obcisły, przynajmniej tak mi się wydaje, że obcisły, <laughs> na mnie obcisły, dzianinowy y, sweterek. Wydaje mi się, że z jakąś wiskozą, zaraz sobie spojrzymy na skład. Taki, słuchajcie, bazowy, taki podspód, taki do czegoś. Można go, wiecie, włożyć w spodnie czy w spódnicę i mieć taką obcisłą górkę. Natomiast, no, tak jak powiedziałam, kolor zupełnie, totalnie w trendach na dwa tysiące dwudziesty szósty i cena też pewnie niewielka. Zobaczymy zaraz, jak będzie składowo. Mamy mały, okrągły dekolt na ściągaczu. Tutaj widzicie obcisłe rękawy. To akurat mi się nie podoba. Tu mamy taki długi ściągacz i takie złote jakieś guziczki. Znaczy to jest takie tylko ozdobne. Także coś takiego na dole też jest ściągacz. Jak widzicie, długość swetra jest taka. Pokażę Wam jeszcze tak z tyłu może. W ten sposób. No taki, wiecie, taki idealny właśnie, żeby sobie włożyć w coś do spódnic właśnie. I idealny też pod coś, bo jest cienki, wiecie, wiecie, pod wszystko nam zmieści. E, nie wiem, jaki tutaj wziąłam rozmiar, pewnie L-kę. E, ja w Sinsayu mam różnie, raczej ostatnio stawiam na X L-ki, ale oni też zmieniają tą rozmiarówkę, wydaje mi się, że ją trochę powiększyli. Ja jakby nie patrzę pod swoim kątem tutaj na rozmiar, bo ja mam takie swetry w takim <laughs> kolorze, więc ja nie potrzebuję, tylko właśnie chciałam Wam pokazać, że jest taka alternatywa w niskiej cenie. Zobaczmy teraz w takim razie metki. Jeszcze Wam tak pokażę, że on jest taki, widzicie, gładki ten sweter. Nie wydaje się jakoś, te, jakoś też bardzo potencjalnie mechatogenny. Na pewno troszeczkę, ale nie bardzo.
I teraz tak, on kosztuje tutaj trzydzieści sześć złotych i nie widzę, żeby był tu przeceniony, więc nie wiem, czy po prostu metka nie jest naklejona, czy, ym, no, czy tak jakby on z przeceny nie jest, a, no ale wisiało ich tam dużo wymieszanych z przecenami, więc możliwe, że jakiś błąd. Natomiast spójrzmy teraz, co mamy w składzie. siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliamidu, więc nie jest ten skład zły. Już jesteśmy po sezonie świątecznym, ale słuchajcie, bardzo chciałam Wam to pokazać. Już pomijam to, że to jest na mnie za mało, jest po prostu obcisło na rękawach ta koszula, więc ja powinnam mieć co najmniej rozmiar, jak nie dwa rozmiary większą, ale niestety największa była M K, a chciałam ją Wam pokazać. Dlatego, że to jest świąteczna koszula z pieskami, z jamniczkami. Jak jesteście fankami jamniczków, ogólnie piesków, to moim zdaniem jest przesłodka. <laughs> Po prostu dlatego Wam ją pokazuję. Mamy chyba lekko obniżoną linię ramion. Tak, na pewno, skoro w tym za ciasnym rozmiarze już jest niżej niż na szczycie ramienia, to lekko obniżona. Rękawy są dosyć wąskie. Tutaj mamy mankiet zapinany na guziczki, no i kołnierzyk. Na mnie to wszystko, wiecie, podjeżdża, zwija się i tak dalej. Nie tak jak może być powinno. No ale to było silniejsze ode mnie. Tak Wam jeszcze pokażę. Długość pewnie w dobrym rozmiarze byłaby za pupę. No to też jest za pupę. Także taka koszula. Fason, mimo że ta linia ramion jest troszkę obniżona, to on będzie raczej węższy, tak jak widzicie, tak czy siak, nie? Taki bardziej slim. Mamy długi rękaw i guziczki dopasowane, takie czerwone, niewielkie. Także tak, no ale te pieski, te pieski na czerwonym tle strasznie <laughs> muszę wam, totalnie muszę Wam to pokazać, także stąd ta rzecz. Można ją też podwinąć i wydaje mi się, że ona jest, słuchajcie, wiskozowa, może nawet w stu procentach. No tak na dotyk jest, ale zaraz zobaczymy na metce. I cena też jest bardzo niska, więc jakbyście, wiecie, no już na ten sezon może niekoniecznie, ale tak na przyszłość chciały i skład by był fajny, no to jest naprawdę słodka. Dobra, teraz metki. I tutaj cena to jest, popatrzcie, osiemnaście złotych. Także, no, także taniutko. A jeszcze, wiecie co, spojrzę sobie jeszcze i nagram metkę tutaj z tej strony, kod produktu, żebym ja potem mogła Wam to podlinkować, bo oczywiście wszystko będziecie mieć podlinkowane w opisie, to co będę mogła Wam podlinkować. Powiem tak, jakbym była fanką piesków, <laughs> to bym kupiła. E, tak, sto procent wiskozy widzicie w składzie. Jakby była taka z kotkami i w moim rozmiarze, to bym kupiła. Dobra, kolejna rzecz to jest sweter. Przypuszczam, że on jest akrylowy, ale no właśnie, tak jak powiedziałam, kupowałam oczami, nie kupowałam składami, bo byśmy nie miały tego filmu w ogóle. Natomiast śmierdzi. Śmierdzi taką ropą naftową. Niektóre te rzeczy właśnie taką ropą naftową.
Czuć od nich. E, tak mi się kojarzy przynajmniej ten zapach, taki jak wiecie, jeszcze lata temu jak Shein mi wysyłało rzeczy, to tak śmierdziały niektóre. Po praniu to schodzi, ale no nie jest przyjemny ten zapach. W każdym razie, tak, taki sweter. Ale to, to skądinąd ciekawe, bo skoro on leży na przecenie, to powinien już wywietrzeć. Więc yy, zasadność przecen i... Dobra, nie będę się zagłębiać, ale myślę, że domyślacie się, co chciałam powiedzieć. W każdym razie sweter jest właśnie w takie szerokie różowo-białe pasy. To jest taka złamana biel, ale dosyć świetlista. Mamy mały dekolt ze ściągaczem, no i obniżona linia rękawów tutaj i e, ściągacz tutaj. Szerokość, on jest ciekawy, takie jakieś grudki widzę na nim. Tak jakby już był zmechacony. No może trochę, nie wiem. W każdym razie, widzicie, jest trochę szerszy, dłuższy. Mógłby być jeszcze szerszy jak dla mnie, bo ja się czuję trochę jak taka glizda w nim, więc wiecie, o co chodzi, nie? Ja lubię szerokie ubrania. Długość jest dosyć spora. Też taki jest za pupę właśnie. Tak wygląda z tyłu. Taki, słuchajcie, prosty sweter. I to jest właśnie jakby pod tym kątem dla osób, które no nie mogą nosić na przykład wełny. Jeżeli chodzi o to, czy prześwituje, to widzę, że tak, ja mam czarny biustonosz i troszkę prześwituje, ale to też jakby widzicie, że on nie jest taki zbity, więc to jest troszeczkę plusem w całym tym prawdopodobnie nieszczęściu składowym, że jak nie jest taki zbity, to nie będzie tak nas dusić po prostu, nie? Wciąż nie jest to idealne, ale i jakiś taki mały plusik. Dobra, no to teraz może zastanawiam się, wiecie co, nie mam coś, co chcę do niego zmierzyć, więc jeszcze Wam nie pokażę metek, tylko zmierzę tę drugą rzecz. Kolejna rzecz, którą właśnie chciałam przymierzyć, to są spodnie. Słuchajcie, wzięłam je w rozmiarze czterdzieści cztery, więc one są na mnie luźne. Natomiast chciałam je przymierzyć, bo potencjalnie wydawały się ciekawe. I to są spodnie, wydaje mi się, że bootcut albo flare. Nie popatrzyłam, szczerze mówiąc, no są duże, są luźne, ale to są takie brązowe sztruksy w fajnym kolorze. I też pomyślałam, że wiecie, jak na przykład byście chciały sztruksy brązowe w takim fasonie i w takim kolorze, no to tutaj mamy taką całkiem pewnie opcję cenową niegłupią, nie? Tak, mamy wysoki stan, no tu się wszystko widzicie jak układa, no to tak jakby znowu nic nie poradzę. <laughs> Robię co mogę, żeby pokazać Wam to jak najlepiej. Um, tak, tak jest wysokim stanem właśnie. Tutaj będą przylegające na nogawce i właśnie lekko się rozszerzają, dlatego ja obstawiam, że to są bootcuty. No może niekoniecznie, wiecie, do tego swetra jakby to było zestawienie takie stylizacyjne. Bardziej chodziło mi o to zestawienie kolorystyczne, bo róż z brązem fajnie tutaj się komponują. Sam materiał jest taki lekko elastyczny i widzicie tutaj drobny prążek właśnie sztruksowy. Tu mamy kieszenie.
Szlufki na pasek, zapięcie na jakiś taki srebrny guziczek, no i rozporek, nie? No i jeszcze tył. Myślę, że tutaj jakoś też za dużo nie zobaczymy. Tak to wygląda. Mają chyba takie przeszycia z boku, gdzieś tutaj, o, tutaj jeszcze, no i kieszenie, nie? Także potencjalnie ciekawe spodnie. Yy, potencjalnie ciekawe, powiem tak. I myślę, że tutaj też może nie będzie jakiejś składowej tragedii, także zobaczmy teraz metki. I metka sweterka różowego. Widzicie, on kosztuje dwadzieścia sześć złotych. Miałam tu rozmiar L. No a w składzie, tak jak obstawiałam, sto procent akrylu, więc najgorszy skład z możliwych, ale powiem Wam, że jeszcze lata temu, parę lat temu dobrych, nosiłam takie akrylowe swetry i one nie są dla mnie może zbyt przyjemne, ale to nie jest tak, że się nie da. Zostałam jeszcze chwilkę, dosłownie chwilkę, na tę jedną rzecz w tych sztruksowych spodniach. Dlaczego? Dlatego, że no już ze skórzanymi spodniami bluza to już jest, to, ja już tego nie, nie dam rady. <laughs> Moje, że tak powiem, poczucie estetyki tego nie zniesie, więc zostałam w tych sztruksowych. Słuchajcie, bluzę znalazłam, taką zwykłą, luźną, w pięknym kolorze jasno-różowym bluzę. Tutaj luźny ściągacz, rękaw też taki szeroki, obniżona linia ramion, tutaj kieszenie z przodu, tutaj coś jest, jakiś paproszek, nitka zaciągnięta, taką zapinaną na zamek i z kapturem. Zwykła bluza, najzwyklejsza, też nie jest jakaś gruba, taka o, ale stwierdziłam, że ładny kolor ma i cena pewnie też jest jakaś taka śmieszna, więc sobie ją zobaczymy. Tak nawet z potencjałem, słuchajcie, że mogłabym kupić chociaż teraz. Ja wam coś powiem, tak wygląda kaptur. Teraz, jak mój młody urósł, nie? Jest w ósmej klasie, ma ponad metr osiemdziesiąt wzrostu, to ja chodzę w rzeczach po nim, nie? Bo on bardzo szybko, od września bardzo szybko urósł i na przykład bluzy i dresy, które mu kupowałam we wrześniu, one są na niego za małe i ja w nich chodzę. <laughs> Więc w bluzach też po nim chodzę różnych, także no. <laughs> Nie, nie jest mi ta bluza do szczęścia potrzebna, niezbędna, ale nie ukrywam, że jak ją brałam, to tak z potencjałem, że jakby kosztowała jakieś grosze i miała w miarę dobry skład, to mogłabym ją przygarnąć. Taka jest ładna, przyjemna, fajny vibe daje. Może niekoniecznie z tymi spodniami, ale tak sama w sobie jest taka bardzo cozy, więc e, tak chciałam Wam też ją pokazać i chciałam sobie ją zmierzyć. Zobaczmy teraz metki. I tutaj widzę, cena to jest trzydzieści złotych, przeceniono ją z czterdziestu sześciu. I tu jest kod. No to zobaczmy jeszcze ten skład. Czy tutaj jest bardzo źle, czy, czy nie ma tragedii. sześćdziesiąt bawełna, czterdzieści poliester. Ale mogłoby być lepiej, ale hmm, nie wiem. No nie jest to taki skład, jaki bym chciała, ale z drugiej strony za trzydzieści złotych, ale z drugiej strony nie myślmy w ten sposób. <laughs> I docieramy wreszcie do metki spodni. Kosztują one pięćdziesiąt złotych. Tak jak powiedziałam, miałam rozmiar czterdzieści cztery. Natomiast jeżeli chodzi o skład, tak cicho to mówię, bo tu jest dosyć cicho w przymierzalni, więc nie chcę się drzeć. W składzie mamy dziewięćdziesiąt osiem procent bawełny, dwa procent elastanu, więc spoko. I rzecz kolejna to taki kolejny bazowy dzianinowy sweterek. Bardzo podobny do tego, w sensie to jest to samo, ten sam jakby ta sama dzianina, tylko że zrobione na luźno. I mamy taki właśnie jasno-fioletowy sweter z luźniejszymi rękawami, tu też z mankietem, z obniżoną linią ramion i ze ściągaczem tutaj pod szyją. I na dole też mamy ściągacz, zaraz Wam pokażę. On jest taki cienki właśnie, też taki totalnie bazowy. Widzicie, ściągacz jest troszkę węższy, więc on też fajnie się tutaj całkiem trzyma. Można go całkiem fajnie tak troszkę podwinąć też, o, w ten sposób. Jako baza super. I znowu kolor, który na wybiegach też się pojawiał. Kolor, który będzie popularny, będzie fiolet, będzie dużo fioletu i te właśnie takie jaśniejsze wersje też będą w różnych fajnych zestawieniach, na przykład z kobaltami i tak dalej. Więc jest to jakiś pomysł, jakaś opcja za niewielkie pieniądze, żeby, no jakby wiecie, coś sobie w tych trendach kupić, a jeszcze na wyprzedażach. No bo właśnie tak e, łowimy trendy na wiosnę, lato, na wyprzedażach. Może nie wszystko tutaj, ale tak po części troszeczkę, nie? Także taki sweter spoko. Myślę, że skład tutaj będzie taki sam jak przy tym niebieskim. Ładny jest, po prostu jest ładny. I tutaj znowu miałam rozmiar L, a cena to jest czterdzieści złotych. I brałam te dwa sweterki z jednego wieszaka, więc może to jednak nie była wyprzedaż. I są jeszcze w ogóle, widziałam tam fajne rzeczy jakby z nowej kolekcji, takie też myślę, że zastanawiam się, czy nie pójść jeszcze, jak to pomierzymy i czy wam jeszcze nie domierzyć tamtych. Może, może tak zrobię, zobaczymy. Tak, mamy tutaj czterdzieści złotych, więc tak czy siak, no, ta cena nie jest jakaś, wiecie, no, wysoka bardzo, nie? Jest taka akceptowalna, myślę, dla większości ludzi. I tutaj w składzie mamy pięćdziesiąt wiskoza, dwadzieścia osiem poliester, dwadzieścia dwa poliamid. No nie, to tu jest troszeczkę inny skład. I kolejna rzecz to jest też z nowości. Słuchajcie, taka, taki jakby dzianinowa koszulka z krótkim rękawem, widzicie, dłuższa tutaj. Tak wam od razu pokażę. Ale co wam chcę, chciała, dlaczego wam chcę pokazać, bo znowu kolor fajny. <laughs> Kolor bardzo fajny i to są rzeczy praktyczne. Ja mam takie z Medicine w tilu i w fiolecie i mam czarne, coś takiego czarnego właśnie z golfem, z z Zary i one mi się nawet zimą fajnie noszą, słuchajcie, mimo że te składy tam też są jakieś takie wiskozowe i coś tam, mieszanki, nie? Ale są takie właśnie fajne, nie za gorące i tak sobie pomyślałam, że ten kolor jest taki piękny, to jest taki typowy dla mnie kolor, idealny róż pomadkowy do różu i tak dalej. E, trochę to jest ciasne na mnie, w sensie wzięłam rozmiar L chyba, to ma być obcisłe, więc no jest, ale jakoś tak może niekoniecznie, niekoniecznie aż tak bym chciała czuć, że moje ciało jest może nie bardzo obciskane, ale tak jakby nie do końca, bo nie jest tak, że to przylega na mnie, jest przylegające, tylko trochę ciśnie, nie? Trochę jest takie, że czuję na przykład, że, że czuję, że nie jest, <laughs> nie wiem jak wam to wytłumaczyć, rozumiecie? Nie jest to tylko przylegające, nie jest jakieś cisnące, bo jak mówię, że ciśnie, to nie obciska jakoś strasznie, tylko po prostu czuję to, o. Tak, także coś takiego, więc pewnie powinnam mieć większy rozmiar, chociaż z drugiej strony w niektórych miejscach to się zaczyna marszczyć. W niektórych dlatego, że jest ciaśniej, w niektórych dlatego, że jest luźniej. <laughs> Tak o. I mamy ten golf. Sam golf sobie to jest e, chyba właśnie takie, taka pięta achillesowa tego ubrania, bo on jest taki ciasny. Więc nie do końca. Natomiast no samo w sobie wiecie, no może ja mam, ja akurat może mam grubszą szyję do tego niż powinnam, aczkolwiek grubej szyi nie mam, ale może to jest jeszcze na cieńsze szyję. Tak, także tak solo to nie wygląda, bo to się marszczy i tak dalej, ale jak założymy na przykład, yy, poczekajcie, zamiast, zamiast tłumaczyć pięćdziesięcioma milionami słów, to wam pokażę, o co mi chodzi, nie? Właśnie, na tej zasadzie, do jakiegoś futerka, do jakiejś kurtki, tak żeby tylko troszkę wystawało, a żeby tutaj było troszkę cieplej, a nie za ciepło, nie za grubo i tak dalej. No to to jest właśnie taki rodzaj ubrania, który ja bardzo lubię. I kolejna rzecz to jest znowu z tej świątecznej kolekcji, nie wiem, czy to jest przecenione, czy nie, ale taka kurteczka, taka kurteczka bukle, jak widzicie, wykończona też ze złotą nicią, czerwoną, czarną, tutaj jakąś ekri, no i zapinana na złote takie lustrzane guziki, ale one nie rzucają się tutaj tak bardzo w oczy, wiecie, to jest rozbite wszystko, nie? No bo tu jest tak jakby rozwibrowane przez te wzory, przez tę kratę. Mamy kwadratowe kieszenie, takie i tutaj takie jeszcze pseudo kieszonki u góry, normalna linia ramion. Czy tu jest jakaś poduszka? Nie, chyba nie, albo taka leciutka, tylko w rogu. I z kołnierzykiem prosta linia tutaj jakby rozcięcia, nie? Coś takiego jeszcze znalazłam. Nie wiem, jaki wzięłam rozmiar, bo już nie pamiętam w tym momencie, ale tak sobie pomyślałam, że to jest też taki klasyczek Który tak jakoś na jakieś okazje może się komuś przydać, a wcale nie trzeba na coś takiego wydawać kupy kasy, bo już przez to samo, jak, jak, co, co to jest, to zawsze wygląda tak w miarę elegancko, a tu można w miarę elegancko jeszcze tańszym kosztem. E, tak, powiem tak, nie wygląda to Sinsayowo, tak jak pozostałe rzeczy, wygląda na lepsze niż jest. <laughs> Może tak? Tak, także coś takiego. Spoko. Znowu nie jest to rzecz, lećcie, kupujcie, wiadomo, ale może akurat ktoś czegoś takiego szuka i też nie za jakieś nie wiadomo jakie pieniądze w Zarze, czy tam gdzieś w Mango. No, w Sinsayu też znajdziecie. Całkiem nieźle jest skrojone, powiem wam, jak na, jak na Sinsay to bardzo spoko. Tak, jak widzicie, to jest właśnie też ta świąteczna kolekcja, więc tak, to jeszcze nie jest przecenione, no ale też siedemdziesiąt złotych, jak, nawet jak nie jest, może jest przecenione, może tu metka nie jest naklejona, jak nie jest teraz, to będzie wkrótce. Miałam tu rozmiar, jak widzicie, X L. I jeśli chodzi o skład, no to tutaj raczej się nie spodziewam jakichś cudów. Mamy, jak widzicie, też podszewkę, więc to jest z podszewką. I w składzie mamy sto procent poliestru i sto procent poliestru. Już nie wnikam, co, który napis do czego, no bo to nie ma znaczenia, nie? I tu jest jeszcze, o, to jest ciekawe. Nie wiem, czy to widzicie, ale tak, patrzcie, tu idzie taka jakby nić z włoskami, która jest taka ombre. Ona jest tęczowa, niebieska, zielona, <laughs> wiem, że to jest dziwne, żółta, różowa. Widzicie to? Fajny, <laughs> fajny motyw. I jeszcze ten golfik z krótkim rękawem. Miałam tutaj rozmiar L i on kosztuje dwadzieścia sześć złotych. A w składzie mamy czterdzieści osiem procent bawełny, czterdzieści siedem procent modalu i pięć procent elastanu. Bardzo dobry skład. To jest totalnie ShoeLove approved, jakby co. No i cena dwadzieścia sześć złotych. Dobra, słuchajcie, jestem drugi raz w przymierzalni i się okazało, że z tych rzeczy, które tam widziałam ciekawych, to tak naprawdę najciekawsza jest bomberka taka flauszowa, czerwona. Zaraz ją sobie przymierzymy. To jest taki typowy, taki typowy flausz. To jest nowa kolekcja, nie? osiemdziesiąt złotych ona kosztuje. No i tu będzie poliester pewnie. Śmierdzi znowu strasznie ropą naftową, więc mm, no, <laughs> do wyprania. Aż mi niedobrze się robi. No ale zmierzę. Dobra, tu mamy sto procent poliester, pięć procent elastan, sto procent poliester, dziewięćdziesiąt procent, no, czyli generalnie poliester. I tego już mierzyć nie będę, tu jeszcze Wam chciałam pokazać, bo pokazałam tę bluzkę w różu, tę z golfem, ale jeszcze jest w takim beżu, takim chłodnym, fajnym, jakbyście szukały. Już ja jej mierzyć nie będę, tylko ją wzięłam po prostu, żeby Wam y, pokazać. Tak, no bo będzie ten sam fason, nawet nie wiem, jaki wzięłam rozmiar, S K, no, wzięłam tylko taką. Tak, także załóżmy to. Jezu, mam nadzieję, że tym smrodem nie prześmiergnę, bo to jest po prostu przestraszny smród.
tego ubrania, także szybciutko. Tak, taka bomberka, ja ją wziąłem w rozmiarze X L i spoko, fasonowy jest spoko, natomiast y, zapach jest nie do zniesienia. To jest trochę jak, jakby stopione jakieś kredki woskowe i, i do tego ropa i o, takie jakieś dziwne. Tak. Natomiast to może być kwestia, wiecie, jakoś tego, że to jest świeżo, dopiero powieszone, chociaż nie wiem, przy swetrze tam którymś też tak było wcześniej. No w każdym razie jest taka bomberka flauszowa czerwona, jakbyście szukały czegoś czerwonego, e, tak na zatrzaski, tutaj takie srebrne, ze ściągaczem na dole, tu mamy kieszenie, reglanowe, widzicie, rękawy i tutaj też taka jakby stójka, no taka typowa bombera. Także teraz metki. I tutaj tak, ile to kosztuje? osiemdziesiąt złotych. No skład już wam, ale może ja już wam to pokazałam, te metki też czy nie, bo już zgubiałam. Patrzyłyśmy na skład, może to też pokazywałam, sorry. Dobra, moi drodzy, to wszystko, wszystko, co chciałam wam pokazać, wszystko, co znalazłam jakiegoś potencjalnie ciekawego. No, najfajniejszy skład mają te em, bluzki z długim rękawem i z golfem, nie? To, to jest fajny skład, bo tam mamy i model, i wiskozę, i tak naprawdę niewielki dodatek. Fajna była też koszula z pieskami, <laughs> tak jak wam powiedziałam, jakby była z kotkami i w moim rozmiarze to bym wzięła. No i ta bluza różowa całkiem przyjemna jest, jakoś tak fazuje się ostatnio na takie kolory właśnie, to jest okropne, na ciepłe beże znowu. A ja już wam to mówiłam, że u mnie to jest tak, że ja się fazuję, a potem autuję z szafy. Czerwień, ciepłe beże. <laughs> I powiem teraz tak, postanowiłam w tych ciepłych beżach i w tych czerwieniach, teraz jak już bym sobie coś kupiła, jak się nie mogę oprzeć, zresztą kupiłam, nieważne, to coś bardzo dobrej jakości, żebym nie chciała tego z szafy wyautować później, żebym chciała to mieć, żeby już zaspokoiło tą moją potrzebę od czasu do czasu tych faz kolorystycznych, a było w takiej jakości, że jakby będzie mnie cieszyć długie lata i po prostu myślę, że to jest jakieś tam, jakieś tam rozwiązanie, nie? No, ale wracając do Sinsay, bo ja tutaj mówię o lepszej jakości, no jakość jak jakość <laughs> w Sinsayu, ale zawsze można coś znaleźć, zawsze można coś znaleźć w Sinsayu. To nie jest tak, że to jest tylko śmietnik. Zawsze można coś znaleźć, więc ja go nigdy nie przekreślam, zawsze do niego chodzę. Ja jakby staram się mieć taki przekrój dla każdego coś dobrego. Wiadomo, że nie dogodzę wszystkim, ale staram się. <laughs> Taka jestem. <laughs> Dobra. Okej, słuchajcie, to by było na tyle. Jak się dobrze bawiliście, zostawcie kciuk w górę. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!